Politycy wmawiają Państwu, że w Kędzierzynie-Koźlu dbamy tylko o seniorów. Rzeczywiście pamiętamy o naszych rodzicach, naszych dziadkach. Ale dbamy też o najmłodszych. Zbudowaliśmy boiska, place zabaw, sale gimnastyczne, orliki i lodowiska. Na inwestycje w oświacie wydaliśmy siedemnaście milionów, a na sport i rekreację dwadzieścia cztery miliony. Mamy już pomysły na kolejną kadencję, na bardzo ciekawe i atrakcyjne inwestycje. W mijającej bardzo trudnej kadencji na inwestycje w mieście wydaliśmy ponad sto dwadzieścia milionów. Po raz pierwszy w historii naszego miasta to Państwo decydowaliście, na co je wydać. sto dwadzieścia milionów zmieniły nasze miasto. Wiele zostało zrobione, ale dużo jeszcze przed nami. Wspólnie możemy to zrobić. Dlatego proszę, trzydziestego listopada oddajcie Państwo swój głos na mnie.